Krz, krz, jesteś na radyjku tam w tym John Deere'ku, czy nie bardzo?
Słyszycie tutaj?
Chłop teraz idzie. Ty, ona idzie tu do bloków, to uważaj.
Nie, patrz. Po.
O, o Boże! Chyba szyba wybita jak coś. Tam.
Ale...
Ue, nie tu.
Co? Ej, gryzie gdzieś! Jest tu!
Dawaj na dół. Na dół.
Na dół, na dół, zamykaj drzwi!
Nie! No dawaj, pomóż mi teraz!
Zamykam go, elo!
Pomóż mi! No kurwo!
Ja nic nie widzę! Gdzie on jest?
Jest.
Jest zebrany! Numer telefonu jest podany.
O Jezus.
Halo?
Zasięgu nie ma.
O! Kierownicę wyjebałem panie!
Halo, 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 słychać?
Halo, przepraszam, bo przerywa, bo tu konsul sieczkarnią mi zajechał.
O, coś... A, no właśnie tak, nie mogłem pana usłyszeć.
Przepraszam. Witam, witam, witam.
Yy, wie pan, bo mi się grafika wczoraj yy, zmieniła
Jak święta?
Co się stało?
na wczoraj i ja czy mogę jutro?
Ale słucham? Dobra, czekaj.
Krz, krz, na biogazowni pusto.
E, krz, mobile, mobile, sprawdzam radio, jak mnie słychać?
Krz, krz, ale zajebałeś.
Yy, coś, coś się przerywa, halo, halo. Masz coś problem, problemy z radyjkiem chyba.
Gdzie jedziesz tym konsulem? Kurwa, wysypać się!
Ja już nie tracę impulsu, do widzenia.
Pokaż to.
Pa, jak jedzie.
Odsuń się.
Dawaj, dawaj, dawaj soję!
O dobra.
No cofnij się, tam masz przyczepę z tyłu, gościu.
A tam już się zmieści, jo?
Ja nie na prostej go będziesz miał.
Dziewięć dych on luz, luz bierze akurat.
Dawaj, na prostej będziesz go miał idealnie.
Łe!
<laughs>
Łe, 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 łe.
Mordo, żyjesz?
Podjeżdżają już teraz, chłopaki będą mnie naciągać tutaj. Ale naciągają linami, co nie?
A szlagów, stary, dostałem! Ej! Co jest?
Co jest?
Ożeż kurwa mać. Nie wiem, stary, jest dwadzieścia F P S.
Ciężkarnia nie chciała jechać, chłopie.
Ej, Adam, szybko to podnoś. Mam dwanaście F P S-ów, stary. Przez to, że ty tak robisz.
Nie wiem, na razie, na razie to chłopaki.
Ej, mi obciążnik, ja jadę samym obciążnikiem na biogazownię.
Ej, dobra, stój, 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 bo przecież ten masakra, nie mogą naciągnąć chłopaki.
Ej, to może to...
Pół zawiera.
Je. Wie pan co tu tutaj?
Czy tym na przecinkami na górze, na górze?
O ja, nie zdążyłem, nie?
Daj, ja spróbuję, daj.
O ja. Gdzie my, gdzie chłopaki? Gdzie ten obrys?
My
Na kurnik.
O Boże,
koło mornika, wiesz?
My koło kur...
faktycznie, ja wiem.
znaczy tego.
Ku, kurnika, no na pewno.
Ile masz procent, Adaś?
Popytunga.
F P S-ów, stary.
Ej, serio?
Dzień dobry, dzień dobry, gdzie pan jedzie?
<laughs> Po węgli, o Boże!
Ej, ale jakim cudem... <laughs> Czemu on tu się wjebał?
No weź, weź! Łe! <laughs> Ej, ale będą, będą jazdy, nie? Z tym żukiem, coś czuję.